Chuje, to wyjmuj ten termos z plecaka.
Nie ty nagrywać nie będziesz.
Gdzież plecak, ty?
Znowu Radziejową. Brawa dla Huberta, przeszedł 300 metrów. Brawo! Ale dałeś radę.
Kurwy szepczakowe.
No co by było na Radziejowej?
Jak na Radziejowej się zobaczę, to by to miał już kurki.
No, polewamy Hunu czy nie? Co tam masz za nas? Daj bułeczkę chyba.
Marek się śmieje, bo to z samochodu to niósł.
Nie, no, bułeczki wyciągał, ma chlebek, jeden.
Hudu po spacerze
Po kawałku, po kawałku niesiemy.
5-minutowym. Szczaił się, że chyba trochę za ciężki ma plecak.
Nie no, odnieś tam gdzie leżą.
Ale to nie jeden.
A bułeczki teraz dwie wyciąga. O kurwa, od tego głaza to po raz pierwszy włożył. Sam go niósł 500 metrów Marek. Poświęcił. No, bułeczka, bułeczka. Dziękujemy.
No i możemy dreptać dalej na Radziejową.
Ej, no. Się